Dzisiaj nagrywamy nowy odcinek z Minecrafta. Rok go nie było, bo był chyba tylko jeden odcinek z Minecrafta. Co nie? I był rok temu, to był mój pierwszy odcinek na moim kanale. Co nie? I znów kontynuujemy, bo tak nie wiem, co nagrywać i pomyślałem, że może nagramy sobie e, Minecrafta. Oczywiście nowy świat. Twórz. Proszę, niech się zrespię koło wioski. Widzowie, módlcie się. Bo ja chcę być koło wioski. Bo ja nigdy nic nie zdobędę. W tym ja nie umiem grać w Minecrafta. <laughs> Umiem ładnie budować, jeśli jestem, mam creative'a. Ja dosłownie. No fajny res, powiem wam. Ui, o nie. Dobra, to ja myślę, że skoro jest dzień, rozwalę sobie drzewo, to robię sobie narzędzia i pójdziemy szukać wioski. Dlaczego mi pisze nowy przedmiot odblokowany? Przecież grałem już w Minecrafta dużo razy. Buduję, buduję. <clears throat> A jak będzie wioska, najlepiej <clears throat> zdobyć wioskę pustynną, bo tam mogą, może być siodło. A wiecie, co tam może być, bo już jest ta. Może być tam nawet ten. Może być tam, Boże, jestem dzisiaj jakiś odklejony. Może być tam wios wioska i może być w niej, tej wiosce ten, może być w tej wiosce, w sensie nie może, tylko koło wioski może być wielbłąd. Boże, ja dzisiaj mam odkleję, sorry widzowie. Dobra, i no w sumie jakby coś, żeby jakiko, jakikolwiek dom zbudować, no bo na pustyni nie wezmę raczej drewna. Mistrz. Dobra. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co jest w ogóle naokoło, bo ja na jakiejś górze się zrespiłem, a jak wiemy, koło gór może być jakikolwiek teren płaski, żeby mogła być tam wioska. W sensie, no bo najczęściej jest na jakichś takich piaskich terenach. Dobra, świnku, daj mi jeść, bo ja muszę bardzo pilnie jeść. Później. Chodź tu, świnko, daj mi jedzonko. O! Owca, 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 owca. O, i fajnie.
Co ja zrobiłem? <clears throat> Dobra, jestem... Ej, fajnie by tu miało mieć domek. Patrzcie, taki pusty teren. Pośrodek. O Jezu, co ja mam za respa, widzowie? Ja. Bez sens red, widzowie. Masz, idziesz pod wodę? Idziesz do wody? Idź do wody, krowo. Idź. Krowa, widzowie, krowa skacze. No. A, no i zabiłem, chociaż mam mięsko. A ze skóry, no właśnie, można robić narzędzia. Jak tam w rogu się pokazuje. A nie wiem, dlaczego mam tak słaby internet, że nawet Minecraft, na którego nie trzeba internetu, mi laguje. Dobra, idziemy zobaczyć, idziemy przed siebie. Tam możemy węgiel, wiecie, zdobyć i... O nie! Co ja odwaliłem? Może tam był, widziałem, że... Żelazo! Świetnie, biorę żelazo, widzowie. I a... Dobra, ja mam tutaj dobry res. Zbieram żelazo i może sobie zrobię ten. O kurde. Dobra, tutaj bierzemy... Dobra, gdzie jest to żelazo? Musimy się skopać w dół. Tak, jest na dole. Bo musimy sobie postawić crafting table. O, żeby, żebym mógł zrobić sobie najpierw kamienny kilof. O. Dobra. I robimy kilo, żebyśmy mogli wykopać. Kurde, tylko dwa. Szkoda. No ale chociaż mamy dwa żelaza, no wiecie, zawsze to coś. O, i tu mamy to, żeby przepalić te dwa żelaza.
Ale ja myślę, że z tego będzie dużo odcinków dzisiaj. No bo Minecrafta nie przejdziemy na jednym odcinku. Dobra, zbierzmy tutaj, co jeszcze tutaj jest. Na przykład mam jeszcze to. Ja nie wiem, dlaczego lubię to zbierać. I no i zbierzmy sobie trochę tego. Ale ja zepsułem. No muszę coś zjeść. No właśnie mój najgorszy problem. Nie mam nic do jedzenia oprócz tego. A myślałem, że tam żelazo jest. No i moje zasoby się właśnie tak skończyły, widzowie. No, a chociaż mi życie będę miał, chociaż życie. Krowa! Proszę, nie idź stąd. Zaczekaj na mnie, krowo, mu potrzebuję cię. Dwie krowy, ale fajnie. Nie, chodź tu. Jezu, trzy krowy! Jezu, ratujecie mi życie, krowy. No i już po mojej tej. Jest. O, ale fajnie. Żelazo. Zbieram na klatę żelaza. Bo potrzebowałbym najbardziej, to mi się przyda klata. A na takich terenach jest akurat dużo. Dobra, to jeszcze zbierzemy, bo to się jeszcze przyda. Dobra, i chodźmy. Jeszcze jedna krowa, więc to widzowie, ja jednak mam dużo jedzenia. Pójdź, to jest kamion. No tak średni kanion, ale mogą, może być to dużo, że... Dobra, jednak duży jest to kamion. Ale ja nie mam tych, nie mam tych, nie mam tych. Nie mam. W sensie tam na pewno będzie żelazo. A gdzie mój crafting table? Bo jak już coś, to muszę tam, żeby tam sobie wejdę w sumie na noc. <clears throat> Ale musiałbym... Albo to tam wejdę w następnym odcinku, widzowie, ale się przygotuję. Halo. O. dwadzieścia cztery ten, no powinno wystarczyć, no bo to w sumie tylko idziemy do tego. O, w sumie nie niszczę, bo przy okazji możemy sobie zbudować... O, to się przyda.
No patrzcie, u mnie się nie da, nie wiem dlaczego. O. I to będzie na tyle z tego odcinka, bo w następnym idziemy tam.